Trzy, dwa, jeden.
Gustaw Trwam! 8 marca 2022. Dzień Kobiet. Najpierw, wspomagając polski przemysł papierniczy, wszystkim kobietom chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia. Jesteście cudowne, wspaniałe, nie ma brzydkich. Wszystkie są ładne. No. Najładniejsze są te moje kobiety, bo w moim życiu są same kobiety. Mam też psa, ale pies to też kobieta. I dla tych wszystkich moich kobiet napisałem piosenkę. Uwaga, premiera, premiera światowa. Ale będę wspomagał się pomocami naukowymi, bo dopiero ją napisałem. Więc tak. Zaczynamy, maestro. Czasem pierdnę, czasem beknę, czasem drapnę się pod pępkiem. Łojdana, łojdana, łaj, cudowny jestem i naj. Czasem przeklnę, czasem kwiknę, czasem żona da mi w michę. Łojdana, łojdana, łaj, cudowny jestem i naj. Czasem mądry, czasem głupi, czasem nawet ktoś mnie tu wkurwi. Łojdana, łojdana, łaj, cudowny jestem i naj. Moment, słabo widzę, wiecie, ale... Czasem dobry, czasem gnój, ale zawsze kochanie twój. Łojdana, łojdana, łaj, cudowny jestem i naj. Przynajmniej zawsze sobie tak powtarzam. I tak skromny. Jaki? Co ja tu napisałem? I tak skromny i poczciwy jestem zawsze dla rodziny. Łojdana, łojdana, łaj, cudowny jestem i naj. Niech ktoś krzywo na nią spojrzy, to już w życiu nic nie dojrzy. Łojdana, łojdana, łaj. Moja cudowna rodzina jest naj. Gustaw Trwam!
Woo!